Najlepsza polska dziennikarka, konferencja prasowa.
Co wytrąciło cię z, roz- z równowagi, że znów uderzyłeś Alana?
Nie uderzyłem go, tylko go mocno szturchnąłem go lekko ręką.
Szturchnąłeś. Mówimy o sterydach.
Nie, o dopingu. Doping kibiców.
Najpiękniejsza dziennikarka i najpiękniejszy zawodnik.
O, widzisz?
Ale się spociłem, ci powiem, Monika, to te twoje feromony chyba.
Dzień dobry, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka. Jesteśmy po media treningu i ważeniu zawodników tuż przed samą galą Prime M M A Trójeczka. Jest ze mną Daniel Rutkowski, witam cię serdecznie.
Witam. Drugą stronę nie trzeba przedstawiać, jest tutaj, okej.
O, mnie nie trzeba przedstawiać, bo mnie każdy zna, także nie ma problemu.
Dobrze, trafił.
To, to jest Daniel Rutkowski, jakbyście nie znali, to jest Daniel Rutkowski.
jeden zero. jeden zero dla niego. <laughs> Skurkowaniec.
I Piotr Pająk! Wszyscy oczywiście znamy.
Ale nie trzeba przedstawiać, oczywiście.
Ale i oczywiście znamy Daniela Rutkowskiego. Dlaczego dla Pająka jeden zero?
E, bo mnie zagiął, bo mnie zagiął, bo mnie zagiął.
Słowne, słowne.
<laughs> No.
Ja jestem bardzo ciekawa, jak jutro się wydarzy. Ty wydajesz się dość pewny, na konferencji byłeś bardzo pewny siebie. E, mówiłeś, że poka-
Ja nigdy nie jestem pewny siebie, ja po prostu to, co umiem, to jutro zrobię i temat zamknięty, po prostu.
znasz swoje umiejętności.
No wiesz, no ale to kurna, więcej nie przeskoczę, to, niż to, co umiem, więcej nie zrobię, więc czy, powiem tak, taki jest sport, wygra tylko jeden, e, ten, co, nie wiem, czy oszuka, czy coś.
A, no ale to niekoniecznie, bo może być remis, to wtedy nie wygra nikt. Czy remis jest wygraną? Nie, chyba nie. Remis to remis.
Będzie, remis będzie wygraną dla ciebie.
Tak? Okej. No to trochę tak, no trochę tak.
No jeden jeden. jeden jeden, wyrównało się.
Jeżeli nie zrozumieliście, to jak remis z wygraną e, dla Piotra, to dlatego
To znaczy, że ja jestem sto procent sportowcem, a Piotrek jest jednak, powiedzmy, tej federacji freakowej, brany jako freak, więc no to dla mnie byłoby troszkę takie, no ujma, raczej ujma.
ujma.
No tak, nie, no sportowo i tak wszyscy to będą tak, tak to postrzegać.
Czujesz presję?
Nie, nie czuję presji, no kurna, wiem po co tu jestem, wiem po co, co będę, będę jutro robił.
Dla hajsu, tak jak ja.
Zdecydowanie, raczej to jest tak, każdy się dziwi, każdy się pyta, po co my tu jesteśmy. Proszę mi powiedzieć, po co łeb sobie ktoś kurwa obija? No chyba po to tylko i żeby wyłącznie, żeby zarobić, bo nie po to tracę zdrowie, e, nie wiem, dla zasady, żeby być w federacji takiej czy jakiejś innej.
No ale zaczynałeś walczyć pewnie nie dla kasy, tylko dlatego, że kochałeś ten sport.
Nie, nie ten. E, kochałem zapasy, tam chciałem Igrzysk Olimpijskich, tam chciałem wyjechać, tam były marzenia. Tutaj w momencie, gdy wszedłem w, w M M A, e, to tak naprawdę marzenia wszystko się skończyło, bo wszystko zostawiłem w zapasach, a tutaj jednak ten świat jest całkiem inny. Świat jest medialny, świat jest okrutny i tutaj już tylko i wyłącznie liczy się medialność i przede wszystkim pieniążki.
Jak myślisz, kłamie, czuje presję, czy nie?
Ja mi się wydaje, że on tak jak mówi, jak mnie widzi przed sobą, to tak trochę... Ale nie. <laughs> Nie żartuję.
No powiedz, powiedz szczerze.
Ja, nie, nie, ja mam, ale ja mam całkowicie, ja mam
Nie wstydź się, Piotrek.
Tak jak mówię, ma humor, dobry jest chłopak.
całkowicie to samo. Ja przyjechałem, <laughs> ja tutaj jestem, żeby zarabiać pieniądze. Ja żyję podróżami, to, to jest coś, co kocham. E, sztuki walki oczywiście też zawsze będę, oczywiście, bo wiele lat już to robię, ale
No kurna, no w końcu masz swój program Podróże Wojownika.
tak, podróże wojownika, no dokładnie tak.
Nie możesz nic innego powiedzieć.
Dokładnie tak. Ale wiecie, jak ktoś ogląda, to wie, że tam tylko nie, nie są tylko podróże i nie tylko wojownika, tylko jeszcze melanże. <laughs> Ale nie, no tak naprawdę dla mnie to, że walczę we freakowej organizacji, to jest po prostu e, kolejne zasięgi na tych moich kanałach, na tym kanale i o social mediach. I tylko głównie też dlatego, a tak to, żeby karierę tu robić, to chyba nie, no karierę to robią tutaj inni, Bagieta i tak dalej, ale taka kariera to jest kariera na rok, dwa i później nikt o nim nie będzie pamiętał, a ja chcę, żeby mnie pamiętali jednak z tych moich podróży i tak dalej.
No dlatego masz, wiesz, swój program, swój program i ludzie cię oglądają, to jest to właśnie.
I o to chodzi. Tak to wygląda.
Mnie to bardzo ciekawi. Chyba to jest pierwsze w historii spotkanie zawodników tuż przed samą walką, po ważeniu, po media treningu, gdzie uśmiechają się do siebie, słodzą sobie, z dzióbku wręcz spijają. Ja w to nie wierzę.
Z dzióbków spijają.
Chyba że...
Monia to jest kultura osobista.
Chyba że...
Ja go nienawidzę, to jest kultura osobista.
O właśnie.
Chyba że to jest takie odreagowanie stresu, bo tak ludzie również reagują na stres.
<laughs>
Śmieją się, uśmiechają, słodzą sobie właśnie.
Tak, tak, tutaj masz też świętą, świętą rację, jest właśnie w ten sposób. Wszystko zależy, jak każdy zawodnik do tego właśnie podchodzi. Ale widzicie, my, oni tam y, dzisiaj huczeli, krzyczeli, bili się, a my chcemy pokazać teraz coś innego. Można rozmawiać, a jutro będziemy sobie chcieli łeb urwać, po prostu.
Będzie ostro?
Będzie, będzie, idziemy się bić.
Musimy, no kurna, musimy.
Ludzie liczą na show i tak będzie show na pewno.
Ja jestem...
Jak Piotrek mnie uderzy, to ja muszę mu oddać. Nie będę, nie nastawię drugiego policzka.
Nie będziesz się śmiał.
Nie nastawię, muszę mu oddać.
To honor. <laughs>
Nie nadstawisz drugiego policzka?
No nie, no nie.
W naszym społeczeństwie wręcz powinieneś nadstawić drugi policzek.
Biblia o tym tak mówi? Tak, wiem, ale ja y, od drugiego...
Nie w tym spo- nie w tym sporcie.
No nie w tym sporcie i od drugiego ciosu będę chciał uniknąć go. Też bym nie chciał dostać w głowę, bo nie po to tutaj jestem.
Daniel, powiedz mi, jak się czujesz w tym nowym dla ciebie świecie, szalonym, zwariowanym? Nie czułeś trochę zażenowania podczas konferencji?
Czuję, czuję zażenowanie, w każdym momencie czuję zażenowanie, ale też po to tu jestem, żeby pokazać, kurna, tą inną normalność, wiecie. Tutaj był wiek, nie wiem, dwanaście, piętnaście, siedemnaście lat. Multum tych dzieci było, widać, że oglądają tych youtuberów, tych influencerów, tiktokerów. Ja naprawdę Piotra, z tyle co skojarzyłem gdzieś tam w telewizji, widziałem coś tam, a resztę naprawdę, kurna, no ale to mówię, nie mój świat.
Oglądałeś wcześniej Freak Fighter?
Ym, właśnie, wiesz co, nie, nie, nie oglądałem, nie oglądałem, a na samym początku jak to weszło, no zażenowanie, to nie nasze jest coś, ale niestety już to jest rok, dwa, trzy, cztery, to idzie tak do przodu, że summa summarum, sportowcy w to wchodzą, ludzie, którzy po prostu, nie wiem, oglądasz, lekko szanujesz coś tam, kurna, zobacz jak se poradzi, tak?
Mhm.
I takie zaciekawienie, no i zaczyna się to właśnie to tak dziać, że i ci kibice sportowi też będą chcieli tutaj patrzeć, bo my też w to wchodzimy. Ostatnią walkę nawet też tego Haliga szczerze oglądałem. Oglądałem tego bombę z tym Ferrari.
Jednak.
Nie no, oglądałem, no bo chciałem, ale ogólnie dla szpilki też kupiłem, bo ja go chciałem zobaczyć w ten sposób.
Mhm. Powiedz mi, co twoi koledzy uważają o tej walce?
Kurde, wszyscy, każdy podjarany, wiesz, ja...
Walczy z lamusem.
<laughs>
Normalnie mu napierdzieli, nie?
Słaba ogólnie walka. <laughs> Lepsza by była z innym jakimś freak fighterem. <laughs> Nie no, żartuję, no wiadomo, no, wiadomo kim jest Rutek, to jest czołówka w K S W. Ktoś się mnie pyta, a czy on chciał zawalczyć w K S W? Ja mówię, ale po co? Przecież ja mam K S W tutaj.
K S W przyszło do ciebie.
<laughs> Ja mam K S W tutaj, to, to po co ja mam tam iść? A kto mi lepiej zapłacą? To po co ja mam iść tam? Eee, nie, no na pewno każdy podjarany, że to będzie świetna walka, no.
Spełniasz swoje marzenie?
Ja wiem, ja nie wiem, ja nie wiem, czy mam marzenia jeszcze w sztukach walki, marzenia mam bardziej w podróżnicze. Eee, tu jestem, żeby zarabiać pieniądze, no. To jest część mojej pracy po prostu.
Gdy rozmawialiśmy na początku freak fightów, na początku twojej drogi freak fightowej, widziałam tę iskierkę, widziałam tuż przed walką, jarałeś się tym. Gdzie to się zgubiło?
Nie, ja się jaram bardzo walką, bardzo się jaram, ale... E, no nie wiem, czy ten świat jest dla mnie. <laughs> Tak jak mówię, no ja... E, kurde, jakby ci to powiedzieć, Monia, żeby to źle nie zabrzmiało. Ja po prostu tak wchodziłem do świata freak fightów, ja myślałem, że tam będę miał fajnie, będzie walka za walką, wiesz, super pieniądze, rozpoznawanie i tak dalej. A w ciągu trzech lat miałem dwie walki tylko, no to, to nie o to mi chodziło w ogóle. I po prostu to się zaczyna tam zatracać, że ja zarabiam więcej z podróży niż ty, z tego walczenia, a tutaj cały czas mnie coś boli, muszę ciężko trenować i tak dalej. No, odechciewa mi się po prostu, no.
Kiedyś ci mówiłam, jesteś po prostu za dobry, nie ma dla ciebie przeciwników.
Ja jestem za grzeczny i to jest najgorsze też. Jakbym komuś powiedział ty chuju i tak dalej, to może by lepiej, że...
Nie jesteś grzeczny.
A nie tego tu potrzebują. Też tak jak właśnie Piotrek powiedział, ma co robić, ma swoją pracę, to jest odskocznia, tak? Dla mnie to nie jest odskocznią, bo to jest moją pracą, ja dzień w dzień to robię i dopóki mi to na to zdrowie pozwoli, to będę to właśnie robił, bo u mnie jest tak, Piotrek, jak mu się coś stanie, yy, wiesz, straci zdrowie, ma dalej swoje podróże, dalej zarabia, dalej robi, a ja jak mi się to zakończy, to mi się zakończy po prostu już wszystko, tak? Taki, taka jest ta różnica.
Jeżeli przegrasz walkę, to co się stanie?
To, to będę przegrany. Nic się nie stanie, bo będę dalej tym samym gościem. Eee, to jest walka, kurczę. Nie, nie, nie powinienem przegrać, nie mogę przegrać, ale jak przegram, to jest życie, po prostu.
Piotrek, czy ten krok, czyli walka z zawodowcem, ja chciałam wyciągnąć ciebie, czy to jest spełnienie twoich marzeń, ale mówisz, że nie do końca, chociaż wydaje mi się,
Nie, ja się bardzo cieszę. E, no bo no kogo oni by mi tu dali tak naprawdę? Nikt inny by nie chciał walki ze mną, bo to samo miałem w fejmie, że nikt nie chciał po prostu tych walk.
Eee, no później, no nie, no wiesz co, no ja nie wiem, nie wiem dlaczego, ale no po prostu no tam nie, wiesz, tam każdy kalkuluje, każdy chce wygrywać, a jak ktoś widzi, że już może przegrać, to nie, nie biorę walki.
Nie chciał nikt dostać od ciebie.
Też może to jest tak, że jednak y, troszkę przewyższasz ich umiejętnościami i to jest to, rozumiesz?
No właśnie to jest przerąbane, bo ja jestem ani tu, ani tu, ja jestem pomiędzy właśnie. Za słaby dla tych, ale za mocny dla tych i to jest tak.
Czy to, czy to jest krok ku zawodowstwu?
I dlatego też nikt nie chce, no.
No ja wiem, tam jakieś tam zawodowe walki też tam miałem, tam nie miałem M M A, ale miałem w tajskim boksie w Tajlandii, walczyłem i tak dalej. Ja ci mówię, Monia, dla mnie, ja, chcę, ja jestem zawodowym podróżnikiem już, yy, ja nie wiem, może się też zastarzałem już trochę. Ja, ja kiedyś, jak byłem młodszy, ja miałem naprawdę marzenia. Ja dziesięć dwanaście treningów w tygodniu potrafiłem robić i nic z tego nie miałem. Dokładałem tylko do tego, jak walczyłem w Tajlandii za sto dolarów na stadionach, ja dostawałem, skasowany byłem za sto dolców. Zaczęli mi w końcu za to płacić, no to widzisz, jak to wygląda, że walka, czekam na walkę nie wiadomo ile, później jak już jest, to jest, no i jeszcze mi nie płacą tyle, ile chcę. <laughs> I tak to wygląda, no. Ale na pewno, na, jeszcze, na pewno jeszcze będą propozycje, na pewno jeszcze będę je brał, ale to już nie jest mój taki główny cel, na pewno nie.
Powiedz mi proszę, walki uliczne, czy też byś wziął udział w takich walkach?
Powiem. Nie ma takiej możliwości. Ja powiem szczerze, ja y, oczywiście to jest M M A, ale ja nie przychodzę po to tutaj, żeby sobie łeb obijać. No niestety, to nie jest mój, nie lubię dostawać w głowę i jak jest tylko taka możliwość, to oczywiście staram się rzucić, sklinczować, złapać, udusić i stłamsić. A na, na gołe pięści uliczne to nie jest moje, mówię. No ja nie po to tu jestem, żeby sobie łeb obić. Ja mam żyć później całe życie, a nie ku, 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 kurna.
Jąkać właśnie.
A jak ktoś cię mocno wkurzy, bardzo mocno zdenerwuje, wykorzystujesz na pewno swoje umiejętności.
Nie ma, nie ma, nie ma takiego gościa, nie było takiego gościa. Nie ma.
Ale go, no gościowi ty nie przyłożysz, no ale nie było? Jeszcze do tej pory się nie zdarzył taki?
Nie, nie było, nie było. Wiesz co, nawet jak ktoś się taki zdarzył, to jest olewany. E, wiesz co, chyba przechodzi tak naprawdę mądrość zawodnika, bo jak coś zrobię, to ja naprawdę mogę sobie zniszczyć życie. I to jest to właśnie.
Rozumiem cię doskonale, bo traktowane twoje wykorzystanie umiejętności jako broń.
Jako broń, biała broń, więc dlatego tej białej broni nie, nie używam. Jak dostanę pierwszy w twarz, mogę jej użyć.
Ale się z wami rozgadałam, słuchajcie, gadałabym jeszcze dłużej. Na pewno pogadamy dłużej jutro, obiecujecie? Bez względu na wynik?
Obiecujesz?
Obiecuję, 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 obiecuję.
Razem? <laughs> Obiecujemy.
Face to face na wywiadzie u Moniki Laskowskiej, najlepszej polskiej dziennikarki. Dwóch przeciwników rozmawia między sobą, śmieją się, ale zobaczymy, co będzie jutro. Mi się wydaje...
Ale jutro sobie damy po ryjach.
Jutro za to wydaje mi się, że będzie...
A ja, a ja nie, a ja będę uciekał.
To też jest sposób.
Takie.
Zapraszamy jutro na galę. Nie wydaje mi się, żeby uciekał. On tak specjalnie tego podpuszczam.
Ja go zmęczę najpierw, uciekam, zmęczę go i teraz cię mam.
A, a jak ma dobrą kondycję? Jest dobry na długie dystanse?
No to będę uciekał dwa razy więcej i później go mam.
To zobaczymy, kto będzie lepszy w uciekaniu. No i przede wszystkim ja jestem bardzo ciekawa gameplanu jednego zawodnika i drugiego zawodnika. Dziękuję Wam serdecznie. Już do zobaczenia jutro. Gala Prime M M A, trójeczka w Radomiu.
Sayonara!